Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. Dzisiaj będzie Fort Boyard i kolejne zadanie sobie omówimy, tym razem z roku 2013, które powstało w roku 2013, czyli 10 lat temu. Mianowicie chodzi o pralnię. Pralnia to zadanie, które polega na tym, że dwóch zawodników z drużyny wchodzi do takiego wielkiego bębna. No i w tym bębnie muszą chodzić. No wiecie, bo taka atrakcja w Wesołym Miasteczku czasem była, że wchodziło do takiego wielkiego koła, no i trzeba było chodzić i utrzymać równowagę. I iść, to koło się obracało, no i trzeba było trzymać równowagę. No i właśnie to jest ten sam, taki sam mechanizm. Tyle że właśnie tutaj oni sobie idą, to bęben się obraca, no i generuje się piana. No i ta piana utrudnia im wykonywanie tego zadania. Gdyż oni muszą iść, a mimo to topią się w tej pianie, w tej wodzie z tymi mydlinami. No, jak w pralce. No ale do czego zmierzam? O co w tym chodzi? Chodzi o to, że kiedy oni tak sobie idą w tym bębnie, na skali, która jest obok, strzałka idzie w górę. No i właśnie idzie, idzie, idzie. Też ta woda nie zaczyna wlewać się od razu, gdyż dopiero wtedy, kiedy strzałka dotrze do zielonego sektora tej skali. No i właśnie wówczas woda wypycha klucz do góry, bo klucz jest w takim menzurce, w takim słupku. No i żeby on wyleciał właśnie na powierzchnię, musi być przez tą wodę wypychany. No i kiedy oni sobie tak idą, właśnie woda jest pompowana do tej menzurki, do tego, no i klucz wypływa do góry. No i właśnie muszą tak długo spacerować, tak długo kręcić tym bębnem, idąc w jego środku, żeby ten klucz wypłynął na powierzchnię. No i żeby był osiągalny, żeby go zabrać i wrócić. No i tak w skrócie wygląda zadanie, które nazywa się pralnia. Tyle że tak, jeśli chodzi o wykonywalność, ponieważ to zadanie było w Forcie Boyard przez 7 sezonów, od roku 2013 do roku 2019 bez przerwy. W tym czasie zostało rozegrane 31 razy, z czego 15 prób zakończyło się sukcesem, czyli zdobyciem klucza. Natomiast 16 prób zakończyło się porażką. Ale nigdy to zadanie nie wygenerowało ani jednego więźnia. Tak więc tutaj mamy więźniów 0. No i tyle w temacie. To wszystko, jeśli chodzi o pralnię w Forcie Boyard. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Majster.